Witam Was serdecznie. Czy wiecie, że w Warszawie są dwa belwedery? Jeden znany wszystkim siedziba prezydentów i drugi miejsce tajemnicze i niedostępne. Za komuny mało kto o nim wiedział, niektórzy sądzili wręcz, że jest to tylko jakaś miejska legenda. Może dzięki temu otaczający to miejsce park jest jednym z najdzikszych miejsc w Polsce, a już na pewno w Warszawie. Dziś, w czasach map Google, każdy może je zobaczyć, ale dotrzeć do środka nadal nie jest łatwo. Mnie się to udało. Obejrzyjcie do końca, aby dowiedzieć się, jak to zrobić. A tymczasem zapraszam Was w dzikie ostępy i tajemnicze budowle. No właśnie, czego? Obejrzyjcie. Miłego oglądania.
Na zwiedzanie parku i pałacu można się zapisać przez formularz na podanej stronie internetowej. Są dwa rodzaje wycieczek. Wycieczki przyrodnicze, które nie obejmują zwiedzania pałacu, i drugi rodzaj, wycieczka ze zwiedzaniem pałacu i parku. Ilość miejsc i terminów jest niestety bardzo mała. W wycieczce jednorazowo może brać udział tylko trzydzieści osób, dlatego szybko wyczerpują się terminy. Z tego co wiem, dwadzieścia miejsc jest dostępnych przez formularz, a pozostałe można próbować się zapisać przez telefon albo wysyłając maila do organizatora wycieczek. Zapewne z tego powodu, że wycieczka jest bezpłatna, a termin zapisu odległy, nie wszystkie osoby zgłaszają się na te wycieczki. Dlatego moja rada dla tych, którzy mieszkają w pobliżu, aby w terminie i dacie wycieczki podeszli po prostu pod główną bramę, wjazd od ulicy Rosoła i spróbowali wejść na miejsce tych, którzy się nie zgłosili. No i na koniec taka rada, koniecznie, ale to koniecznie spryskajcie się jakimś preparatem na komary i kleszcze. To jest absolutnie niezbędne, żeby w ogóle wejść do tego parku. Miałam farta, udało mi się zapisać na kolejne zwiedzanie, tym razem pałacu. Także możecie liczyć na film o tym, jak pałac wygląda w środku. Pozdrawiam.